Jakiś czas temu zapytałam mojego klienta, czy jego najbliżsi mają uporządkowany temat ubezpieczeń tak jak on. Odpowiedział mi wówczas, że ma jedynie brata, ale on na pewno jest ubezpieczony po zęby, bo ma wszystko. Piękny dom, pieniądze, samochody, firma mu się kręci, no i żyje jak król. W kolejną rocznicę polisy klienta skontaktowałam się z nim ponownie. Odebrał bardzo zasmucony i z łamiącym się głosem powiedział, że jego brat parę miesięcy temu zginął w wypadku. Do tego okazało się, że żył ponad stan, więc zostały po nim jedynie kredyty, pożyczki. Żadnej, żadnej polisy oczywiście też nie było. I teraz on sam utrzymuje jego trzyosobową rodzinę, by nie zostawić jej bez dachu nad głową. Dodał, że codziennie dzwonią mu w uszach moje słowa i bardzo